I wszystkim cześć widzowie mojego wideo. Dzisiaj rzeczywiście będę robił wideo z Minecraftu. No i takie coś. Czekajcie. Dobrze, tak, jest. Idziemy do Nestora. NESTOR, co ty zrobiłeś?
Zniszczyłem swój dom.
Po co zniszczyłeś swój dom?
Bo chcę. Muszę zbudować nowy, bo tamten był taki krzywy jak twój Ocelot.
Mhm. W sumie ziemia tu. Dobra, zamkniemy tego aksolotla tu, żeby nie podglądał, no i już. Tak. Dobra. Cóż. Jak będziesz go budował?
I będę zdobywał biały, żółty beton i kolorował niego w czerwony.
Aha. No dobra, możesz se iść, zdobywać. Tylko nie, trochę dalej. Stąd, no wiesz. Po prostu idź tam zdobywać to i tak dalej. Dobra. Widzowie. Co wam powiem? Dobra, widzowie. Powiem wam, że dlaczego Nestorowi powiedziałem pójść? Ponieważ jakby powiemy, że NESTOR powiedział, że będzie zdobywał biało-żółty beton i kolorować go na czerwony. A dlaczego po prostu od początku nie zdobyć czerwony? Wyjaśnię, bo mój dom jest z biało-żółtego. No, chyba rozumiecie, o co chodzi. Dlatego potrzebuję, żeby se poszedł stąd. Dobra, widzowie, dlatego idziemy na drugie piętro po niektóre materiały.
Ja nic nie robiłem.
A, dobra, no to kup mi drugą drzwi, ok? Żeby tutaj podwójna była.
XD. <laughs> Dobra. Ej, czekaj, jeszcze materiały oddaj, okej?
A, ja nic nie robiłam.
Nie, czekaj, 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 czekaj. Oddaj materiały. Oddaj beton.
A, ja nic nie mam, wiesz? Ja nic nie mam, wszystko. Ja idę.
Hop, dobra. Dobra i... Aha, no rzeczywiście jest schronienie inwentary. No dobra, czyli będziemy zmuszeni go o to prosić, żeby nam to oddał.
Potem oddam.
Bo dobra. Mam nawet taki pomysł, że możemy po prostu zniszczyć jego dom, kiedy on go zbuduje. Tak, mam bardzo dobre tutaj rzeczy i za chwilę będziemy bardzo dobrze prosić o to, żeby nam to oddał. No po prostu bez bitwy, tak na spokojnie i takie, tak powiemy, rzeczy. Dobra. Gdzie on jest tam? Ten NESTOR. NESTOR, NESTOR, NESTOR.
Tak, cicho.
Dobra, z drogi lamusy. I tak.
Cicho.
Gdzie jest NESTOR?
Cicho, cicho. O nie, o nie.
NESTOR?
Co? Ja tutaj prosto chodziłem bez nic. Nie, jakich rzeczy nie mam.
Gdzie on jest?
Wiesz, wszystko. Ja idę, bye bye.
Ej, chodź tu. Porozmawiamy. Oddaj beton, bo dostaniesz patykiem. Pum, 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 pum. Oddaj beton!
Ja nie mam betona, wiesz? Nie mam, nie mam.
Oddaj, oddaj, bo ci zabiję. Będę cię cały czas zabijał.
Ale ty i tak nie dostaniesz betona.
Dobra, mam pomysł, mam pomysł. No, siema.
Ogień!
No to daj beton, daj beton.
Jutro oddam.
Nie. O, dobra, beton, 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 beton.
Ty co, włączyłeś schronienie inwentary? Komendy umiesz pisać. Fajnie, okej. Dobra, idziemy, let's go. I tak, idziemy, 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 no to będzie całkiem fajnie. No i widzowie rozumiecie, wydostałem to z powrotem. Tak. Potem. Dobra, idziemy. Co tam robi
Tak. Łamamy to znowu.
NESTOR? Czekaj, dawaj, poczekamy, popatrzymy, jak on.
Drzwi, że nie potrzebuję. Tak, może jeszcze tutaj złamamy, a?
Widocznie potrzebuje, bo nie zniszczył.
Nie wiem.
Dobra, biegniemy, biegniemy za nim. Gonimy go. Tak, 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 tak.
Do pomocy! Nie, gdzie? Ocelot, idź stąd!
Nie no, tak. Mam znowu trójząb. Biegniemy, biegniemy, biegniemy i... Czekaj, za kim ty biegniesz? Za nim czy... Nie. <coughs> Kurde, przepraszam. NESTOR! Ej. Gonimy dalej.
Nie wiem.
Wiesz, ja ci chyba nazwę HeTwoo. Dobra, gdzie ten NESTOR? NESTOR, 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 NESTOR. A kiedy oddasz mi? Kiedy mi oddasz?
Jutro?
Jutro?
Co ty robisz?
No. Ja ci pomagam w budowli doma, wiesz?
Coś to nie wygląda jak dom, wiesz?
A czemu nie? Wygląda?
To jakaś budka.
No wiesz, to tak naprawdę nie dom. Tak powiemy, pułapka dla ciebie.
Co ty robisz? No, mogę wyjść stąd.
Nie możesz, bo ci nie dam. Mam łopatę. Chociaż to jest łyżka.
I uderzysz mi łopatą?
Nie. Mogę cię zabić. Takim sposobem.
Nie, wszystko ja pas.
Nie, nie uciekniesz. Ja ci mogę to zepsuć.
Oddam jutro, powiedziałem.
Jutro, tak? No to Ocelot, zrób noc i dzień. No. Aha.
Okej. Nestor, wróciłem do ciebie, już jutro jest.
No to nie liczy się.
Liczy się, liczy się, bo jak to nie liczy się, no to...
Nie, wszystko dobrze. No nic nie mam. No dobrze! Wszystko, wszystko. A, no ja oddałem!
Tam gdzieś oddałeś, tak?
Wszystko tam.
Nie no. Dobra, wyłazimy stąd.
Jak szybciej dalej.
Aha. Czyli się przeniosłeś. Okej, wtedy idziemy odbudowywać domek. Ups. Tak, co by tu przykleić? Może jakieś, nie wiem,
Chcesz rybkę? Idź za mną.
Co?
Tak, idziemy.
Dun, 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 dun. Dun, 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 dun.
Bardzo smaczna jest.
Dun, dun, dun. O kurde. Jak on mnie nie zauważył.
Widzisz rybkę?
Dun, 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 dun.
Popatrz.
Dun. Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. Nieszczęście. Dun, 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 dun. Dun. Aha.
Tak. La la la, la la la, la la la.
Siema.
Tak.
NESTOR.
Cześć.
Co właśnie nie ty, tylko wy tu robicie.
Nie, ja tutaj sam. A twój aksatel bardzo daleko.
A, nie, ja miałem o owce, o koniu, o tobie.
A ja wiesz co, tam Ocelot bardzo daleko, w dupie. No, wiesz, takie rzeczy.
Aha. A skąd...
Patrzysz, jak mnie
A ty go ukradłeś, tak?
popatrz, jak mnie podoba się tutaj chodzić.
Mhm. No to co?
Tak, niego wkradłem i oddam niego, jeśli ty mnie dasz diaksy.
Za free.
Nie. Jeśli dasz mnie diaksy.
Na pewno za free?
NESTOR, NESTOR, NESTOR.
Co? No tutaj nic nie widziałeś, wiesz?
A, nie ma, tak? Tak, nie ma.
Tak, nie ma nikogo tu.
Aha, nie ma, nie ma. Dobra, a stań, czekaj, czekaj, czekaj. Tu stań, stań, stań.
A wiesz, ja tak nie chcę.
Nie, po prostu tam w ldu ci pokazuję. Jak on się... No to ty chodzisz, czy nie wiem. Mogę z tobą pojeździć na tym ldu.
A dlaczego?
No bo chcę z tobą pojeździć, no normalnie, gościu, no.
No nie trzeba, tutaj nie fajnie, widzisz?
Czekaj, stań tu, ja ci coś pokażę. No.
Nie! Wszystko!
Dobra. Dawaj, spokój.
Fajnie wygląda.
W ogóle jak ty moją broń zabrałeś? Nie, on moją broń zabrał. Lecimy. Dun, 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 dun. Aha, a miecz nie. Dun, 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 dun. Dawaj szybko, bo boki lód jest. Bo jak ldu tego nie będzie, to spadniemy do wody. Chociaż te aksele tu... Aha. Aha. Co XD?
Do pomocy!
Mój miecz podpala. A, fajnie, budujesz tu. Gdzie on jest? Krecik.
Tak. Zaraz zbuduję bardzo wielką taką.
Nie, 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 nie. A, przecież ja mam trójząb. A, no i rzeczywiście nie strzeliłem.
Nie popadłem.
A. A co się stało w ogóle?
Nic.
Z głodu widocznie. Okej, dobra. Gdzie moje rzeczy? Nie. Gdzie są moje rzeczy? Czapka, buty, noga, dup. A. A. A, no, no. Sekundę. Ja tu ten. A. Jeszcze tam, tak?
Co to za dupa?
Moje rzeczy teraz się na pewno spalili. No dobra. No to widzowie chyba będziemy dzisiaj kończyć. Odebrałem swoje rzeczy. Mam nadzieję, że NESTOR tam mi do mnie niszczy. A z tym rzeczywiście będziemy mieć problemy.
Tak, beton już mam. Tak, beton już mam.
Dobra, widzowie, <laughs> musimy teraz...
O, jeszcze trochę zniszczyć trzeba.
Ale teraz nie mam butów, które zamrażają.
Gdzie moje buciki? Muszę ich znaleźć.
Tak. No, jeszcze trochę trzeba zniszczyć.
A, tu. Hop. Dobra, i teraz... A, czyli ja już jakby tak powiem, nie zamrażam, tak? Czy zamrażam, tylko muszę na brzeg pójść. Sprawdzimy za chwilę. I po Nestora na szybko. Dobra.
Tak. Niszczymy trochę dom.
Dobra, jedziemy. Szybciutko, szybciutko, szybciutko tam do tego. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Rzeczywiście nie, to jest takie... Zawsze mi się wydawało, że ten Ocelot to jest jakiś cheater. Dobra. <laughs> Idziemy tak, tu, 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 hop, hop, hop. I gdzie jest NESTOR?
Tak. Jeszcze szybciej, jeszcze trochę, jeszcze szybciej. Tutaj zabieramy, że... A, tutaj nic nie ma.
Siema.
Nie, ja nic tutaj nie robił.
A, czyli on kopał to ręką. Co w ogóle to kopał ręką? Potrzebował tam, no jakby... A co jak wrzucę do Netheru
A gdzie moje bloki? Gdzie moje bloki?
bloki? A...
La la la. La la la, la la la, la la la.
Skąd tu lód? Ja skąd tu serio? Się mnie zabudował to NESTOR. No dobra, widzowie.
A! Aksolotl! Idź! Nie, ja nie. A, nie, ja tylko w swój dom nowy idę.
No dobra, widzowie, dzisiaj zaczynamy kończyć. Dzisiaj, tak powiem, Ocelot będzie gonił Nestora. Dobra, dobra, tak. I zamykamy to. I wszystkim dziękuję za oglądanie wideo.
Do pomocy!
Stawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jak wam się wszystko podobało, wszystko gra.
Adios.
Idź stąd, dupek. Więc i wszystkim papa. No, co chcesz? No przecież mówiłem. Ten HeTwoo to jest cheater.